Dzień dobry, kochani. No, pytacie mnie, czy dzieci kiedyś płaczą. A więc tak, zobaczcie, dzisiaj jest 8:57, jeszcze dziewczyny śpią, ale mamy jedną płaczącą. A dlaczego jest płacząca? Bo ma temperaturę. Tutaj jest nasza mała płaczka. O, zaraz odsuniemy okienko, będzie lepiej widać. Tutaj śpi myszka Ela, a tutaj Ewangelin. Czekajcie jeszcze minutkę, zaraz zobaczycie. O, Niuncia płacze, ale jest to zrozumiałe, bo ma temperaturę i zaraz to będziemy naprawiać. O, Niuncia jest niezadowolona. O, no, już. Wybieramy sobie Bobaska 0 do 3. 37,9. Tu jest nasza Budusia. Słuchajcie, nasza mała Arianka jest dosyć płaczliwa dzisiaj i całą noc miała dosyć ciężko. Dlatego, jak już sprawdzałam wcześniej, jeszcze raz Wam pokażę. Mam taki termometr, łatwy w obsłudze. Wybieramy sobie Bobasa. O, wybieramy sobie Bobasa. Wybrane i sprawdzamy temperaturę. Jak widać, dzidzia źle się troszkę czuje dzisiaj.